Na ogonie kokardkę niech ma każdy mały stwór. Niech złapać się da przez paszczaka od tak. Gdy zrobisz ten błąd, nie będziesz miał wyjścia i uciekniesz stąd.
Dostałam na urodziny od taty. Ostatni prezent od niego. O, tykająca przesyłka. Ciekawe, co jest w środku.
To wszystko twoja wina, Gamoniu. Jesteś taki sam jak tatuś.
Nie masz praw do Datomiry. Nie masz praw do naszej magii. Tak jak mówiłeś, Malikosie. Datomira będzie twym grobem. A, Gris, poproszę krwisty stek. Tym razem było inaczej. Nie masz szansy z nim, a ja tak! Ja tak! Zu, idź z nimi. Zu, idź! Liam, potrzebują cię! Zaufaj mi. Mam cofkę od tego biegania.
Ha? Puszczaj! Spadaj!
Złożyć ofiarę. Nada się jedna z twoich rąk. Nie spinaj się tak. Poczekam z przodu. Siostry, matko, użyczcie mi siły. Siostry, matko, użyczcie mi siły.
Co ty wygadujesz? Te pędy nie skrzywdziłyby muchy. Poszukamy mrówek do jedzenia.